Witajcie, z tej strony blackduck, lecimy z kolejnym odcinkiem z recenzji Robloxa. E, a więc tak, przedsta- przedstawiam tutaj kolejną grę, jaką jest RollingThunder. E, a wy wbijajcie na Discordzika, link znajdziecie w opisie. E, no i gra polega na nawalaniu się troszeczkę podobnie do Battlefielda. Jest, gra jest całkiem dynamiczna, jak widzicie, można kustomizować swoje e, bronie. Ja osobiście bardzo polubiłem Pepesze. E, jak widzicie, jest tutaj sporo rzeczy, które można dodawać. E, ja osobiście tutaj czekam na Extended Maga, albo ewentualnie może wezmę sobie High Velocity jeszcze. Założę. E, zmieńmy sobie szybko może jakiś celowniczek. Dorzućmy, jak widzicie, tego tutaj jest troszkę. I można się w to pobawić. E, tak naprawdę jak się chce. E, są rzeczy, które wam na przykład tylko polepszają broń, tak jak na przykład Compensator. Bardzo przydatna rzecz. Możecie dorzucić e, jeszcze jakieś inne, na przykład stabi gripa. Możecie zmieniać długość lufy, jest to też bardzo fajny element według mnie. E, możecie zmieniać też e, wszystko tak naprawdę i możecie też camo dodawać. Jak widzicie, ja tutaj mam kilka odblokowanych, fajnych. Tutaj może wrzucę jakieś. E, a więc tak, na czym ta gra polega? Tak więc tak, zbierzemy, mamy jakiegoś gościa, spawnujemy się na nim. Jak widzicie, mamy tutaj heala. Mamy jakieś kilka rzeczy jeszcze, na przykład granacik mam teraz. Rzucimy granat gdzieś tam do przodu. Niestety nie trafiłem nim. Jak widzicie, gra jest całkiem prosta i całkiem sporo się w niej dzieje. Ja teraz ładnie biegamy sobie. Postawimy tutaj minę, jakby się przebili. Dobra, niestety mi się nie udało. A też zabili mnie z pepety. Eee, gra jest bardzo prosta, jest bardzo przyjemna, a grafikę w porównaniu jak do Robloxa jest całkiem dobra. Eee, szczególnie dobrze to widać na przykład teraz, jak sobie mogę na spokojnie łazić i wygląda to bardzo fajnie, według mnie. Mi się bardzo podoba. Customowe... Gościu, co to za jeden? Jest nasz teammate? Nie wiem. Jak widzicie, niestety gra ma różne błędy. Niestety większe lub mniejsze. Eee, na przykład wiele ma błędów z animacją. To jest coś, co łatwo jest szybko, łatwo i szybko jest wyhaczyć.
Właśnie różne dziwne rzeczy z animacjami. Dobra, nie udało mi się tutaj podbić gościa, zanurzować. O, no niestety, nie idzie mi jakoś za dobrze. Oczywiście są tutaj też, jak widzicie, umiejętności, które mam po swojej prawej stronie ekranu. E, są to, ja mam Mortar Strike, mam też e, Napalm oraz mam jeszcze helikopter. Helikopter to jest też bardzo fajna umiejętność generalnie. Pozwala ci na zespawnowanie się w helikopterze i nawalanie z helikoptera. Co prawda niestety nie pamiętam niektórych mechanik, jak na przykład jak się używało bandaży, ale to wiecie. Nieistotny element gry. Mm. Uuu, tutaj mnie kolega ładnie rozwalił. Rzućmy tam granat, tam granat. Tego kolegi się pozbądźmy i tam granat. No zaraz będzie stać na... Jeżeli nie zginę od granatów, spróbujmy się cofnąć gdzieś tutaj do zabudowania jakiegoś i przeładować na spokojnie. No dobra, mój skill oczywiście niestety nie wyszedł na dobre. Ja w tą grę też, jak widzicie, nie jestem jakimś specjalistą. Znam jakieś podstawy, jak co robić, ale nie potrafię wszystkiego. No dobra, akurat też zginął od miny kolega, ładnie, mojej. Tam już, co ciekawe, zaliczyło jako pierwszego killa do naszego streaku. Na początku, pierwszy raz dowiedziałem o tej grze tak naprawdę, to byłem o wiele lepszy. <laughs> O, sam się zabiłem granatem, no fajnie. E, znaczy byłem o wiele lepszy też dlatego, że ludzie byli o wiele gorsi w tą grę. Teraz jak widzicie, ci co głównie grają, to już troszeczkę niestety potrafią. Szczególnie co widać po broniach. Mają ciekawe bronie. Eee, No, właśnie. A my się tutaj powalamy cały czas. Zamiast zrobić. No oczywiście czasami są, występują jakieś bugi, tak jak przed chwilą widzieliście moją rękę na czubku głowy. E, no to błędy po prostu animacji i błędy postaci z uwagi na to, że gościu tutaj używa customowych, e, customowych osób tak naprawdę, tak? Customowych modeli postaci. Aj, nawet nie ma enemy hit. Tutaj walniemy. E, to jest granat, to nie, tutaj jest gościu. Mhm, fajnie. Jak widzicie, gra jest całkiem e, dynamiczna i cały czas coś się dzieje, cały czas jest gdzieś przeciwnik. Oczywiście ma swoje plusy, e, bo przez to właśnie nie macie jakiejś nudy w tej grze, nie macie takich momentów, że kurde, e, nie wiecie co robić, ani to też nie jest symulator łażenia dzięki temu. Dobra, zobaczmy tutaj coś. Jak widzicie, ktoś użył Napalm Strike'u. Skuteczne, ale jak widzicie, e, trzeba na to troszeczkę, na, na zbieranie na to troszeczkę zajmuje. Okay, mamy dwa kile raptem, to nie jest dużo. Okej. Oczywiście są też poziomy broni, dzięki którym można dostawać różne skiny i inne rzeczy. Ale głównie skiny i attachmenty. Ja nic nie widzę chwilowo. Więc tak jak wspominałem, gra dostaje coraz mniej update'ów. Jest to spowodowane tym, że gra po prostu zaczyna umierać. No zaczyna umierać. Muszę to przyznać. A zaczyna umierać dlatego, że ludzie w nią nie grają niestety. Gra jest zapomniana. Ja. Szkoda, nie udało mi się. Miałem nadzieję, że do napalmu dotrę, ale niestety. E, o, kolejny napalm. Ciekawe, czy to nasz. Chyba nie. Skoro w tą stronę był skierowany. No, na pewno nie w tą.
To jest nasze. Jak widzicie, są też różne skiny do postaci. O, tutaj Wiktorka sobie stoi. I on miał Spawn Protection też w ogóle. Ciekawe, a już było blisko kolejnego Mortar Strike'u. Eee, tak, gra jest bardzo ciekawa, ja polecam, została minuta bitwy. Eee, napiszcie w komentarzach, jak wy oceniacie oraz jaką grę kolejną byście chcieli zobaczyć. Eee, Same Mortar Strike'i są irytujące, jak są dobrze położone, to jak widzicie, można, mogą sporo killi dać. E, nie Jeep Basha, tylko Jeep Gunnera, jak już, a, no chyba, że jakby był lepiej ustawiony, to może, może byłoby bardziej warto. Spotted. Są też różne jakieś na przykład specjalne strategie na tą grę, żeby na przykład, nie wiem, expić kille, jakieś inne rzeczy, ale nie wiem, ja tego nie stosuję. No i mecz się skończył. Wygraliśmy, jak widzicie. Bardzo prosta gra, bardzo przyjemna. E, no i co? Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to rozważcie zostawienie łapeczki w górę i subika, gdyż ciśniemy po pięćset subów, aby zdobyć partnerstwo od Gianni, to do War Thundera, do mojej widowni War Thundera głównie. E, no i mamy Extended Maga, odblokowaliśmy. No jak widzicie, jest tutaj głosowanie na kilka map, jest kilka do wyboru. E, możemy wejść sobie do loadoutu, sobie wreszcie dodać to, co chciałem. E, czyli Extended Maga. No i wreszcie zaczyna wyglądać porządnie jako pepesza. Jakby możemy wywalić, zamienić na refleksa może, albo nie. Może nawet na coś lepszego. Albo po prostu na nic. Też fajnie wygląda, przyjemnie się strzela. Bardzo, bardzo przyjemna gra, ja polecam każdemu sobie spróbować. E, <clears throat> jeżeli jeszcze nie próbowaliście. E, no i co? Do kolejnego!